40% battery left.
Musiałem się trochę uspokoić. Zero dragu, wystarczył mi czas. Dziury w sercu to nie od naboi. Następnym razem założę kask. Serce bardziej nie może, to cierpi głowa. Drugi raz miała być bezpieczniejsza woda. Popłynąłem z prądem prosto na wodospad. Popełniłem błędy wcześniej, ale dość mam. Powiedz, czemu mnie tak zawsze zostawiają? Przecież z tyłu serca ciągle siedzi anioł. Wydłubały całe serce, anioł został. Leży cały we krwi, co za koszmar. Demon na ręce zakusza mi anioła w klatce. Wszystko robię jak chcę, na innych się już nie patrzę. Za nimi nie patrzę się, same kiedyś przyjdą do mnie. Czemu mnie tak przyciągają flagi czerwone? Się tak budzę w środku nocy. Pamiętam, jak kłóciłem się z nią o kocyk. To takie małe głupoty dają życiu sens i redukują stres mi. Nie chciałem się tylko pieprzyć, po niej zostało mi 6 żyć. Chcę zobaczyć znowu błękit, niebo jakby padał deszcz i świeci tylko nami księżyc. Czas tak stoi od miesięcy. Muszę iść do przodu, ale brak mi motywacji. Wyjdę za muzykę, Szymon, miałeś dużo racji. Siadam do mikrofonu i ktoś w końcu mnie rozumie. Melodia zawsze słucha mojej radości i bóle. Powiedz, czemu mnie tak zawsze zostawiają? Przecież z tyłu serca ciągle siedzi anioł. Wydłubały całe serce, anioł został. Leży cały we krwi, co za koszmar. Demon na ręce zakusza mi anioła w klatce. Wszystko robię jak chcę, na innych się już nie patrzę. Za nimi nie patrzę się, same kiedyś przyjdą do mnie. Czemu mnie tak przyciągają flagi czerwone?